Dom przy Sutton Road w Hounslow był zamknięty. Wewnątrz panowała nienaturalna cisza. Na dywanie, tuż przy sofie, leżały rozrzucone zabawki dziecięce. W kuchni na stole stała butelka z mlekiem, nienaruszona, częściowo ostygła. W lodówce surowe mięso, jeszcze nieprzetworzone. Ubrania niemowląt starannie złożone na komodzie. Telefon stacjonarny od kilku dni milczał, ale na automatycznej sekretarce nie było żadnych wiadomości. Nie było też śladów włamania, przemocy ani pospiesznego pakowania. Wszystko wskazywało na to, że rodzina opuściła dom nagle, bez planu i bez powrotu. To nie było zwyczajne zaginięcie. Ślady, które zostawili po sobie Anil Chohan, jego żona Nancy, ich dwójka małych dzieci oraz starsza matka Nancy, Haranjit, nie pasowały do scenariusza dobrowolnego wyjazdu. Dla śledczych i analityków zajmujących się przestępstwami zorganizowanymi, takie milczenie i porzucenie codziennej rutyny często stanowi początek czegoś znacznie mroczniejszego. Zaledwie kilka tygodni wcześniej, w styczniu dwa tysiące trzeciego roku, do firmy CIBA Freight, położonej w pobliżu lotniska Heathrow, zgłosił się mężczyzna w średnim wieku, prosząc o pracę jako kierowca. Kenneth Regan, tak się przedstawił, został przyjęty niemal natychmiast. Dla właściciela firmy, Anila Chohana, nie było to nic nadzwyczajnego. Sam miał za sobą przeszłość związaną z oszustwami podatkowymi i prawdopodobnie był bardziej otwarty na dawanie drugich szans. Nie sprawdzał dokładnie historii zatrudnienia nowego pracownika. Nie wiedział, że Regan był w przeszłości kluczowym graczem londyńskiego świata przestępczego i używał pseudonimu Captain Cash, znanego w środowiskach narkotykowych jako człowieka, który wiedział, jak zamienić fracht lotniczy w kanał przerzutowy heroiny. Po odbyciu skróconej kary, dzięki współpracy z policją, Regan wyszedł z więzienia niemal bez grosza i z reputacją zdrajcy wśród dawnych wspólników. Potrzebował nowej przykrywki i nowego punktu wejścia. Firma Anila z legalną działalnością, dostępem do transportu międzynarodowego i magazynem celnym była idealna. Pierwsze tygodnie pracy Regana upłynęły bez incydentów. Wydawał się pracowity, zaangażowany, gotowy do fizycznej pracy. Chohan widział w nim uczciwego człowieka po przejściach. Ale Regan miał zupełnie inny cel. Nie chciał być kierowcą, chciał być właścicielem. Dlatego wprowadził do gry wątek inwestorów gotowych kupić firmę za kwotę, która mogła odmienić życie Chohanów. Trzy miliony funtów. Dla przedsiębiorcy borykającego się z rosnącym stresem, a jednocześnie słyszącego od żony, że tęskni za Indiami i chce wychowywać dzieci bliżej rodziny, propozycja była kusząca. Oferta miała sens. Formalnie wszystko wyglądało legalnie.
Ale w rzeczywistości nie istnieli żadni inwestorzy. Regan był jedynym autorem planu. Zakładał on nie tylko przejęcie majątku, ale również eliminację właściciela i jego najbliższych. Tak, by nikt nie mógł zgłosić sprzeciwu, powątpiewać w autentyczność dokumentów czy szukać prawdy. Tego rodzaju działania noszą cechy przestępstwa planowanego, realizowanego przez osobę o zaburzeniach osobowości typu antyspołecznego, pozbawioną empatii, zdolną do całkowitej instrumentalizacji ofiar. Aby zrealizować plan, Regan potrzebował jeszcze jednej osoby. Skontaktował się z Belindą Brewin, kobietą, z którą kiedyś utrzymywał znajomość towarzyską. Przekonał ją, by zgodziła się objąć stanowisko dyrektora w firmie, oferując jej wysokie wynagrodzenie. Brewin znajdowała się w trudnej sytuacji życiowej. Samotna matka z kredytem hipotecznym i dziećmi w prywatnej szkole. Nieświadoma skali manipulacji zgodziła się. Wkrótce miała zostać wciągnięta w mechanizm, którego nie rozumiała i nad którym nie miała żadnej kontroli. Z perspektywy analitycznej decyzja Chohana o zaufaniu Reganowi była momentem krytycznym. Brak weryfikacji, zbyt szybkie zawierzenie i przekonanie, że można rozpoznać złe intencje po wyglądzie, okazały się zgubne. Przestępcy, tacy jak Regan, nie działają impulsywnie. Przeciwnie, opierają się na systematycznej obserwacji i wykorzystaniu słabości ofiary, często grając rolę oddanego przyjaciela lub lojalnego pracownika. trzynastego lutego dwa tysiące trzeciego roku Anil Chohan opuścił biuro. Powiedział współpracownikom, że ma spotkanie ze wspomnianymi inwestorami w rejonie Stonehenge. Od tego momentu nikt już go nie widział. Telefon milczał. Do domu nie wrócił. W poniedziałek, kiedy pracownicy C I B A przyszli do pracy, zostali poinformowani przez Regana, że firma została sprzedana, a nowym właścicielem jest Belinda Brewin. Oficjalne pismo z podpisem Chohana potwierdzało tę wersję. Ale żaden z pracowników nie miał kontaktu z byłym szefem, nie było pożegnania ani słowa wyjaśnienia. Z perspektywy śledczej to właśnie ten moment stał się pierwszym sygnałem, że coś jest nie tak. Fałszywa narracja przygotowana zawczasu. Nowa osoba w firmie, nieznająca branży. I właściciel, który po prostu zniknął, pozostawiając po sobie jedynie podpis pod dokumentem. Ale gdzie był Anil Chohan? I czy ktokolwiek jeszcze z jego rodziny opuścił dom z własnej woli? Pytania te nie miały jeszcze odpowiedzi, ale już teraz prowadziły w stronę ciszy, która kryła w sobie znacznie więcej niż tylko brak głosu.
To była cisza przed krzykiem, który nikt nie miał już siły usłyszeć. Ciało unosiło się w wodzie, twarzą w dół, pozbawione butów, nienaturalnie rozdęte. Znalezione przypadkowo przez dwóch mężczyzn uprawiających rekreacyjne kajakarstwo w okolicach Bournemouth, dryfowało kilka metrów od brzegu. Mimo braku wyraźnych oznaczeń tożsamości, stan ciała oraz sposób jego unieruchomienia wskazywały jednoznacznie na działanie przestępcze. Taśma klejąca owinięta ciasno wokół ust, ślady tępego urazu w okolicach potylicy oraz ogólna kondycja zwłok pozwoliły ustalić, że śmierć nie była przypadkowa ani samobójcza. Sekcja wykazała, że ofiara została najpierw uderzona w głowę, a następnie uduszona. Identyfikacja trwała kilka dni. Badania dentystyczne i porównanie zapisów medycznych potwierdziły, że było to ciało Anila Chohana. Przełom ten zmienił charakter całego śledztwa. Z domniemanego zaginięcia na dochodzenie w sprawie morderstwa z elementami zacierania śladów i prawdopodobnego udziału więcej niż jednej osoby. Jednocześnie podważył wersję zdarzeń przedstawioną przez Kennetha Regana, który wcześniej twierdził, że Anil dobrowolnie sprzedał firmę i wyjechał do Indii. W tym samym czasie śledczy rozszerzyli analizę danych telefonicznych. Rekonstrukcja lokalizacji urządzeń należących do Regana, Chohana i osób powiązanych z firmą wykazała, że w dniu zaginięcia ofiary wszystkie sygnały przemieszczały się razem, począwszy od Hounslow, przez Stonehenge, aż po okolice Wilton, gdzie znajdował się dom Regana. Dane jednoznacznie wskazywały na synchronizację ruchu i sugerowały uwięzienie ofiary przez kilka godzin, a być może dni w jednym konkretnym miejscu. Wkrótce pojawiły się nowe informacje. Peter Rees, jeden z bliskich współpracowników Regana, zniknął z miejsca zamieszkania. W ciągu kilkunastu dni trafił do niewielkiego pensjonatu, gdzie jego stan emocjonalny zaczął wzbudzać niepokój wśród lokatorów. Jednej z mieszkanek wyznał, że zna szczegóły zbrodni, ale, jak zaznaczył, sam nie zabił nikogo. Mimo to przekazał kluczowe informacje. Dzieci zostały zabite, a za wszystkim stał Regan. Użył sformułowań świadczących o silnym stresie pourazowym. Twierdził, że Regan oszalał i że zrobił to bez mrugnięcia okiem. Ze względów operacyjnych niezwłocznie przekazano te informacje jednostkom poszukiwawczym. Rees został zatrzymany bez stawiania oporu w lokalnym pubie. Odmówił składania oficjalnych zeznań, ale jego wcześniejsze wypowiedzi zarejestrowano i wykorzystano jako materiał pomocniczy w dalszym postępowaniu.
W tym czasie zespół dochodzeniowy zdecydował się na przeszukanie terenów Devon, gdzie znajdowała się posiadłość Belindy Brewin. Informacje wcześniej podane przez kobietę dotyczące niespodziewanych prac ziemnych prowadzonych przez Regana i jego współpracowników zyskały nowy wymiar. Wskazane pole, gdzie rzekomo wykopano rowy melioracyjne, zostało zabezpieczone i poddane badaniom archeologicznym. Pod warstwą ziemi odnaleziono resztki nadpalonej odzieży, dziecięce zatrzaski z plastikowych śpioszków, fragmenty biżuterii, a także włókna odpowiadające ubraniom należącym do Nancy Chohan. Wstępna ekspertyza nie wykazała obecności ciał, co jednak nie wykluczało ich wcześniejszego pochowania i przetransportowania w inne miejsce. Dodatkowo ślady organiczne potwierdziły kontakt ludzkich szczątków z glebą w przeszłości. Znaleziska uznano za materialne potwierdzenie obecności ofiar na terenie posesji. Analiza profilu psychologicznego sprawcy wskazywała na klasyczne cechy przestępcy o strukturze psychopatycznej. Regan przejawiał brak empatii, zdolność manipulacji, chłodną kalkulację oraz brak emocjonalnej reakcji na cierpienie innych. Plan morderstwa był wieloetapowy, obejmował przygotowanie fałszywych dokumentów, przejęcie tożsamości gospodarczej ofiary oraz próbę fizycznego zatarcia wszelkich dowodów. Niektóre elementy jego działania wykazywały znamiona błędów taktycznych. Między innymi pozostawienie części dowodów na miejscu, brak pełnej synchronizacji wersji wydarzeń między współsprawcami oraz impulsywna ucieczka za granicę. Ale ogólny charakter przestępstwa pozostał wysoce zorganizowany. Podobne przypadki rzadko kończą się pełnym ujawnieniem faktów, a jeszcze rzadziej schwytaniem wszystkich odpowiedzialnych. W kolejnych dniach z cieśniny Solent wyłowiono kolejne ciało, tym razem należące do Nancy Chohan. Stan zaawansowanego rozkładu nie pozwalał na ustalenie bezpośredniej przyczyny śmierci, ale potwierdzenie tożsamości za pomocą badań D N A nie pozostawiło wątpliwości. Utracono kolejne ogniwo rodzinne. Nadal brakowało jakiegokolwiek śladu dzieci i matki Nancy. Policja oficjalnie uznała, że całe pięcioosobowe gospodarstwo domowe zostało zamordowane, choć pełne dowody fizyczne obejmowały jedynie trzy osoby. Kluczowym pytaniem pozostało, gdzie i kiedy dokładnie dokonano pozostałych zabójstw oraz kto w rzeczywistości pociągał za sznurki, a kto był tylko narzędziem. W toku dalszego śledztwa zespół dochodzeniowy dokonał przełomowego odkrycia podczas analizy materiałów zabezpieczonych podczas sekcji zwłok Anila Chohana. W jednej ze skarpet odnaleziono złożoną, przesiąkniętą wodą kartkę papieru.
Po ostrożnym rozprostowaniu i wysuszeniu dokumentu ujawniono, że był to list bankowy zaadresowany do Kennetha Regana, opatrzony datą dwunastego lutego dwa tysiące trzeciego roku. Zawierał dokładny adres nieruchomości w Wilton, gdzie, według danych z lokalizacji telefonów, Anil był przetrzymywany w ostatnich godzinach życia. Ten dowód nie tylko potwierdzał miejsce jego uwięzienia, ale także jednoznacznie wskazywał, że ofiara była świadoma zagrożenia życia i podjęła próbę przekazania śledczym informacji o sprawcy. Z punktu widzenia kryminalistyki było to jedno z najbardziej bezpośrednich i obciążających świadectw pozostawionych przez osobę zamordowaną. Dowód ten miał kluczowe znaczenie w budowaniu narracji procesowej oraz w przekonaniu ławy przysięgłych o premedytacji działań oskarżonych. W kolejnych tygodniach śledczy uzupełniali materiał dowodowy o dane z telefonów komórkowych potwierdzające wzorce przemieszczania się podejrzanych, zwłaszcza w okresie trzynastego do piętnastego lutego. Analiza bazy stacji B T S wykazała, że w czasie, gdy Anil był nieosiągalny, jego telefon był aktywny w rejonie Wilton, a równocześnie telefony Regana, Hornsiego i Risa logowały się w tych samych strefach. Lokalizacja, częstotliwość i czas aktywności poszczególnych urządzeń pozwalały na precyzyjne odtworzenie trajektorii działań sprawców i wskazanie miejsc prawdopodobnego przetrzymywania oraz późniejszego przemieszczania ofiar. Ważnym uzupełnieniem materiału było zgłoszenie się syna Williama Hornsiego, który dobrowolnie przekazał śledczym walizkę należącą do ojca. Wewnątrz znajdowała się kolorowa drukarka oraz zestaw dokumentów z odręcznymi podpisami Anila Chohana. Ekspertyzy grafologiczne potwierdziły autentyczność podpisów, jednak datowanie tuszu i analizowane parametry papieru wskazywały na to, że podpisy były wykorzystane do produkcji sfałszowanych dokumentów, w tym pisma dotyczącego rzekomej sprzedaży firmy CIBA Freight. Według hipotezy śledczych Anil został zmuszony do złożenia podpisów w warunkach przymusu bezpośredniego, co potwierdzają również notatki księgowe i działania operacyjne podjęte przez Regana bezpośrednio po zniknięciu ofiary. Proces sądowy rozpoczął się wiosną dwa tysiące piątego roku w londyńskim sądzie Old Bailey. Trwał dziewięć miesięcy i obejmował setki godzin przesłuchań, prezentację blisko cztery tysiące pięćset dowodów rzeczowych oraz szczegółowe analizy dokumentacyjne i techniczne. Główne oskarżenie dotyczyło uprowadzenia, morderstwa pięciu członków rodziny oraz zacierania śladów poprzez fałszowanie dokumentów i porzucenie zwłok w celu utrudnienia identyfikacji. Kenneth Regan oraz William Hornsey zostali uznani za winnych pięciokrotnego morderstwa i skazani na dożywocie bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe.
Peter Rees, uznany za współwinnego morderstwa Anila Chohana, otrzymał wyrok dwadzieścia trzy lat pozbawienia wolności. Wyrok sądu podkreślał wyjątkową brutalność przestępstwa, jego zimną kalkulację oraz fakt, że motywem było wyłącznie osiągnięcie korzyści finansowych. Nie stwierdzono elementów afektywnych, emocjonalnych czy psychicznych zaburzeń, które mogłyby ograniczyć winę sprawców. Szczątki Charanjit Kaur, matki Nancy, zostały odnalezione w pobliżu wybrzeża Isle of Wight kilka miesięcy po zakończeniu procesu. Ciał Devindera i Ravindera, dzieci Anila i Nancy, nigdy nie udało się odnaleźć. Brak tych szczątków stanowił jedyny element niepełnego zamknięcia w procesie dowodowym, jednak sąd uznał, że poszlaki oraz świadectwa pośrednie, w tym resztki dziecięcej odzieży oraz wyznania Reesa, wystarczyły, by uznać morderstwo za udowodnione ponad wszelką wątpliwość. Z punktu widzenia analizy kryminalnej, sprawa Chohanów pozostaje jednym z najbardziej brutalnych przykładów celowego wyeliminowania całej rodziny dla zabezpieczenia nielegalnego przejęcia majątku. Przestępstwo charakteryzowało się wysokim stopniem organizacji, planowaniem wieloetapowym i wykorzystaniem luk w systemie kontroli dokumentacji gospodarczej. W szerszym kontekście społecznym ujawniło słabości w weryfikacji zmian właścicielskich oraz potrzebę większej uwagi wobec tak zwanych przestępstw białych kołnierzy w środowisku migracyjnym. Na poziomie emocjonalnym historia rodziny Chohanów pozostaje głęboko wstrząsająca. W jednym z ostatnich śladów ich życia, domowym nagraniu wideo, widać moment, w którym starszy syn stawia swoje pierwsze kroki. Na nagraniu słychać śmiech matki, delikatny komentarz ojca, a w tle spokojny głos babci. Wszystko to miało miejsce na dwa dni przed ich całkowitym zniknięciem. Z perspektywy czasu ten materiał stał się symbolicznym epitafium dla życia rodzinnego, które zostało brutalnie przerwane przez chciwość, oszustwo i skrajną deprawację. Sprawa ta nie tylko unaocznia możliwości operacyjne nowoczesnej kryminalistyki, ale również przypomina, że największe zagrożenie dla życia i bezpieczeństwa może przyjść nie z zewnątrz, lecz z wnętrza, z relacji zbudowanej na fałszu i manipulacji. Cisza po rodzinie Chohanów nie jest wyłącznie ciszą ofiar. Jest również ostrzeżeniem, które pozostaje aktualne dla instytucji, dla społeczeństwa i dla każdej osoby, która ufa zbyt łatwo.